Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, bardzo się cieszę z tej wizyty Pana Prezydenta tutaj w Polsce, którą mogę śmiało nazwać przełomową. Bardzo wiele elementów tej wizyty, które były przez nas pozytywnie przedyskutowane, z całą pewnością otwierają nowe rozdziały w historii naszej relacji, w historii współpracy w wielu obszarach i o tych obszarach w kilku zdaniach chciałbym opowiedzieć, bo naprawdę warto. Więc przede wszystkim w najbliższym czasie wchodzimy w obszar negocjacji budżetowych w Unii Europejskiej i tutaj bardzo się cieszę, że w ramach wspólnej polityki rolnej znajdujemy tyle wspólnych elementów, że to będzie na pewno ważny krok w kierunku wynegocjowania dobrej umowy, dobrej perspektywy budżetowej na kolejne lata. I też cieszę się, że potwierdziliśmy sobie z panem prezydentem, jak ważna jest europejska wspólna polityka rolna, produkcja rolna, rolnicza tutaj w Europie, że musimy być samowystarczalni żywnościowo i że chcemy zachować charakter rolniczy również w tych obszarach, w których rolnictwo występuje. Chcemy troszczyć się i pielęgnować europejskie rolnictwo, wyrównywać też dopłaty w taki sposób, żeby to było sprawiedliwe dla wszystkich rolników. Jest też jeden obszar, który do niedawna był właściwie rzadko poruszany, gdzie tutaj razem z panem prezydentem znaleźliśmy praktycznie stuprocentową wspólnotę interesów i kompatybilność. To obszar walki z rajami podatkowymi, to jest obszar podatku cyfrowego, który jest opracowywany, wypracowywany w ramach O E C D i my również zgadzamy się na to, żeby ten podatek bądź inne opłaty stanowiły nowe źródła własne dla budżetu Unii Europejskiej. Pokazujemy, że ambitna Europa potrzebuje ambitnego budżetu. I ten ambitny budżet można sfinansować zarówno przez eliminację rabatów, ale również poprzez nowe źródła takie jak Financial Transaction Tax, podatek od transakcji finansowych, czy opłata od jednolitego rynku, czyli od wielkich międzynarodowych korporacji, czy właśnie podatek cyfrowy albo opłata, na którą zwróciłem uwagę, bardzo ważna w kontekście polityki klimatycznej, czyli opłata wyrównująca, wyrównująca mechanizmy tak zwanego E T S-u, czyli opłaty za emisję tony C O dwa. Nie chcemy, żeby zniknął przemysł europejski, więc jednocześnie wskazując na konieczność doprowadzenia do poprawy klimatu, do neutralności klimatycznej, my Pokazujemy, że warto zastanowić się nad tak zwanym podatkiem śledzącym ślad węglowy, podatkiem węglowym czy podatkiem C O dwa na granicach zewnętrznych Unii Europejskiej, który spowodowałby, że takie przemysły jak stalowy, cementowy, przemysł produkcji szkła czy nawozów miałyby jednocześnie wyrównane pole gry względem konkurencji chińskiej, amerykańskiej, hinduskiej czy jakiejkolwiek innej z całego świata. I w tym kontekście rozma- rozmawialiśmy również o wymianie informacji dotyczącej podatku V A T, tak żeby skutecznie walczyć z mafiami vatowskimi na poziomie europejskim. Tutaj Komisja Europejska pokazuje, jak wiele jest jeszcze do zrobienia. To jest ten obszar, gdzie można pozyskać nowe środki do budżetu europejskiego i przede wszystkim do budżetów krajowych. Cieszę się, że tutaj z panem prezydentem znaleźliśmy właściwie identyczne podejście do tych tematów podatkowych, likwidacja rajów podatkowych, podatek V A T i ewentualne nowe źródła, które są ważne dla budżetu. Rozmawialiśmy również o likwidacji różnych barier dla, na jednolitym rynku, ale też o tym, żeby nadal mieć wspólną politykę już teraz względem Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych, Chin. Tu poruszyliśmy współpracę w zakresie technologii. Na pewno polityka, wspólna polityka w odniesieniu do pięć G jest czymś, co wzmocni naszą pozycję względem zagranicznych dostawców tych usług. My tutaj już od kilku miesięcy promujemy razem alians w zakresie elektromobilności i idzie nam to bardzo dobrze. Na tej bazie chcemy rozszerzyć współpracę, być może również w zakresie Trójkąta Weimarskiego, ale na pewno współpracę polsko-francuską, żeby inwestować w te przemysły przyszłości, w innowacyjność. Dlatego też z ogromną radością przywitałem też możliwość poszerzenia prac niemiecko-francuskich nad czołgiem nowej generacji właśnie o partnera polskiego. My chcemy współpracować z przemysłem francuskim bardzo blisko w obszarze polityki obronnej i uważamy, że budowa wspólnych europejskich przemysłów w poszczególnych rodzajach broni, budowa europejskich przemysłów obronnych jest bardzo, bardzo ważna. Polska wspiera zdecydowanie ten kierunek działań.
Także w zakre- wytyczenie drogi w zakresie kompromisu klimatycznego też tutaj znaleźliśmy bardzo wiele wspólnych obszarów. Polityka w, w zakresie energetyki jądrowej. Rozmawialiśmy dużo o gazie jako źródle energii i wskazywałem na to, że Polska, żeby dochodzić do neutralności klimatycznej, potrzebuje wykonać ogromnych, dokonać ogromnego wysiłku i w związku z tym wsparcia Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, ale zasadniczo nasze inwestycje na tym polu będą przewyższały w proporcji do P K B inwestycje innych krajów. No i warto też zwrócić uwagę, że niektóre państwa, które mówią dużo o neutralności klimatycznej, jednocześnie też importują C O dwa z zagranicy, czyli my, Polacy, zwracamy, Polska zwraca uwagę na to, że jest produkcja, czyli emisje C O dwa, ale jest też konsumpcja C O dwa i trzeba tutaj um, znaleźć odpowiedni kompromis, tak żeby e, rzeczywiście e, mówić o neutralności, o śladzie węglowym, o tym wszystkim, co wiąże się z ochroną klimatu, a nie tylko o samych emisjach C O dwa, gdzie zresztą też Polska na przykład w odniesieniu do naszych zobowiązań z protokołu z Kioto zredukowała swoje emisje o trzydzieści procent, a nasze zobowiązanie było redukcji o sześć procent, a więc przekroczyliśmy zasadniczo tutaj te wymogi, które wtedy na siebie przyjęliśmy. Rozmawialiśmy dużo o infrastrukturze. Tutaj opowiadałem Emmanuelowi o tych naszych kwestiach związanych z Centralnym Portem Komunikacyjnym i nowymi szprychami kolejowymi, które Polska buduje. Wskazywałem na to, że jest tutaj pole do współpracy, bo przecież Francja rozwinęła w znakomity sposób swoje koleje dużych prędkości, koleje bardzo szybkie, a więc nie tylko nie wykluczamy, ale wręcz zapraszamy do dialogu, do rozmowy w tym obszarze. To może być pole do wieloletniej, a właściwie rozłożonej na dekady współpracy polsko-francuskiej w zakresie wysokich technologii, a to jest pole, które my będziemy z całą pewnością w ramach Centralnego Portu Komunikacyjnego inwestować. Handel łączy państwa, łączy narody. Francja jest dla Polski czwartym pod względem wagi eksporterem, a Polska dla Francji jest dziesiątym miejscem eksportu towarów francuskich. Ale warto podkreślić, panie prezydencie, że Rosja dla Francji jest na miejscu dwunastym, a Japonia na miejscu czternastym, a więc Polska jest ważniejszym partnerem handlowym niż Rosja czy Japonia. I to też przybliża nas, coraz bardziej szukamy takich pól, które nas łączą. I dzisiaj znaleźliśmy z panem prezydentem zdumiewająco wiele takich, takich obszarów i to ogromna radość, że to nam się udało.
Również zobowiązaliśmy się do odnowienia tego formatu Trójkąta Weimarskiego. To jest bardzo dobry format, bo Polska, Francja i Niemcy po wyjściu Wielkiej Brytanii to czterdzieści dwa procent populacji całej Unii Europejskiej i jednocześnie państwa, które są like-minded, które podobnie myślą w bardzo wielu obszarach i zarówno wzmocnienia Europy, przemysłów europejskich, budowy nowych technologii i bardzo się cieszę, że obiecaliśmy sobie w ramach formatu weimarskiego przybliżać te nasze stanowiska. Jednocześnie też rozmawialiśmy o wielu sprawach bilateralnych i tutaj też otworzy, otwiera się pole do współpracy w zakresie różnych przemysłów. Ja jako ciekawostkę chcę Państwu powiedzieć, że teraz odbywa się, rozpoczyna się forum, pierwsze polsko-francuskie forum um, przemysłów przyszłości. No i żeby się tam zarejestrować, trzeba było wejść na jakąś stronę i, prawda, no, kto pierwszy, ten lepszy, wpisać tam swoje dane, więc w błyskawicznym czasie, można powiedzieć, rozeszły się bilety. Oczywiście nie bilety, tylko możliwość wejścia na to forum w bardzo krótkim czasie się zamknęła, bo sala już nie jest w stanie pomieścić więcej firm polskich, więcej firm francuskich, które są zainteresowane żywo tym dialogiem polsko-francuskim na poziomie gospodarczym, biznesowym, inwestycyjnym, finansowym. Pod wszelkimi względami przybliżyliśmy się dzisiaj na pewno, odnieśliśmy tutaj wspólnie takie wrażenie z panem prezydentem, że, że jest tyle pól wspólnych do współpracy, że naprawdę cieszymy się, że doszło do tego spotkania i że na tych wielu bardzo polach, które poruszyliśmy, naprawdę i Polska, i Francja są dla siebie partnerami strategicznymi. Więc panie prezydencie, raz jeszcze chciałem podkreślić ogromną radość z pana wizyty w Polsce. Nie ma tutaj czasu, żeby rozmawiać o wielu innych sprawach, które poruszyliśmy, jak współpraca w zakresie kulturalnym, edukacyjnym, promocja kultury polskiej we Francji, kultury francuskiej w Polsce, nasze wzajemne relacje z naszymi bardzo ważnymi sąsiadami, jak Rosja, Turcja, Ukraina, Bliski Wschód, Północna Afryka, migracje. Te wszystkie tematy również oczywiście omówiliśmy, ale zwijając to wszystko do jednego zdania, chcę powiedzieć, szanowni państwo, że Polska i Francja dzisiaj potwierdziła swoje partnerstwo strategiczne i chce budować silną Europę. Bardzo silną Europę, oczywiście w zakresie obronnym, we współpracy z NATO i NATO jako głównym obszarem, ale chcemy budować silne przemysły obronne, chcemy budować silne przemysły innowacyjne, a w obszarze energetyki, infrastruktury, Przemysłów najróżniejszych i klimatu jesteśmy dużo bliżej, niż by się wydawało. Bardzo jestem wdzięczny panu prezydentowi za ten bardzo konstruktywny, pozytywny dialog. Dziękuję bardzo.
Thank you. Thank you. Thank you, Mateusz.